Witam Was bardzo serdecznie, Krystian Lejowski z tej strony, witam Was na kolejnym materiale na moim kanale YouTube. Kochani, dzisiaj sobie lecimy z dwoma kluczowymi tematami: Bombie od ekosystemu Catizen oraz notpixel, co tam się dzieje, jak to wygląda. Yy, kochani, jeżeli chodzi o Bombie, zaczynamy od razu szybciutko. Jeżeli chodzi o Bombie, kto jeszcze nie gra i tak dalej, jest fajna okazja, aby sobie rozpocząć na nowym serwerze ze współpracą z Line. Ok, Dubs Line Games. Jest to platforma taka komunikacyjna, bardziej azjatycka, która również właśnie ma gierki, czyli coś na, na zasadzie Telegrama bądź WhatsAppa, ale również właśnie bardziej azjatyckie. I jako że dzisiaj ofi- ruszył oficjalny start tej oto y, współpracy, y, tej oto y, apki z grami, gdzie Bombie i Cattea są jako pierwsze gry właśnie u nich. Co możemy zrobić? Możemy bezpośrednio wejść oczywiście i zacząć tam grać. Gramy o pewne nagrody, gdzie po prostu każdy ma szansę zyskać coś dla siebie. <clears throat> Przeczytam was, Wam wpis, który yy, napisałem, przetłumaczyłem na grupę. Bombie, czyli pierwsza gra na platformie Line. Dołącz do Bombie na Line już teraz. Zapraszam do, do skorzystania z linku. Oczywiście link ja zostawię w opisie. Logujemy się przez Social Login lub O K X Wallet. Ja się zalogowałem przez O K X Wallet, można założyć konto na Social. I teraz tak, problem jest taki, nie wiem, czy to jest problem, czy nie. No dla mnie jest to delikatny problem. Jest taki mały problem, że ja sobie pierwsze skorzystałem z przeglądarki, bo można też tutaj grać, to jest moje konto na przeglądarce, ok, na Line. Yy, Przez, wchodząc przez link Line'a na przeglądarce, ok? Tylko problem jest taki, że jak sobie później za, zainstalowałem Line, aplikację Line na telefonie i chciałem jakby połączyć te konto, to tak, tutaj mam konto niby z Line'a, przez link, wchodzenie, wchodziłem przez link z Line'a, ok, ale problem jest taki, że na Line'ie, na aplikacji w telefonie mam inne konto Bombie. I tak, tutaj mój nickname to jest jakby adres mojego portfela O K X Wallet, którym się logowałem przez, na web, na web trzy na stronie, tak, przez przeglądarkę. No a na Line, na aplikacji mam no, po prostu jakby inne konto. To są jakby dwa inne konta. I no nie wiem, może jest to ok, może jakby nie będzie z tym żadnego problemu. Ehm, aczkolwiek jakbym zaczynał i <clears throat> oczywiście od razu mówię, jeżeli teraz zaczynasz, moim zdaniem lepiej sobie zrób, najpierw sobie ściągnij, pobierz sobie aplikację Line na App Store czy na, czy na Android Store. Tutaj na App Store masz, wpisujesz sobie po prostu Line I to jest ta aplikacja Social Networking Line. Klikasz, instalujesz, zakładasz sobie tam konto i po prostu jak sobie tam założysz konto, jak się tam zalogujesz, wtedy klikasz link pod spodem, ok? No chyba że chcesz grać na przeglądarce, to możesz od razu kliknąć i tak dalej, ale moim zdaniem lepiej najpierw sobie zainstalować aplikację Line, żeby po prostu tam bezpośrednio z tej aplikacji wchodzić i sobie grać, ok? Tak jak mamy Telegram. Tylko tutaj jest to jakoś tak dziwnie zrobione, że po prostu to, to nie jest połączone Web trzy przeglądarkowa z aplikacją Line na, yy, na telefonie. I to mnie boli troszeczkę. Mam nadzieję, że nie będzie z tym żadnych tam, z, jakichś tam zgrzytów i tak dalej, że po prostu yy, ja już napisałem do nich maila, oczywiście, ja już do nich napisałem maila. No tutaj na przeglądarce jest też ten problem, jak sobie na przeglądarce byście chcieli coś zrobić, tu jest też ten problem, no że po prostu tutaj nie można udostępniać, nie? Nie można udostępniać, żeby tutaj mieć jakieś tam bonusy, coś tam przyspieszyć i tak dalej. No to jest też, to jest też jakiś problem, prawda? No, więc ja, jak możecie zobaczyć, czekajcie, tu jest moje konto, tutaj macie moje konto na laptopie, tak, to główne, ten duży ekran, a tutaj jest moje konto na aplikacji Line, które, w które wszedłem z lewej strony, w które wszedłem właśnie y, jako następne, zrobiłem konto Line i zalogowałem się tam, myślałem, że będę miał to samo co z przeglądarki, a mam po prostu inne z moim nickname'em z Line'a. Tak więc ja polecam najpierw zainstalować Line'a, później wejść w link w opisie i kliknąć, żeby Was przeniosło na telefonie to robiąc, oczywiście nie na laptopie, tylko na telefonie to kliknąć, żeby Was przeniosło na aplikację na Line'a, tam się podłączyć, dodać Bombie i wtedy będziecie mieć gotowe. Jak ktoś chce na przeglądarce grać, no to od razu klika z miejsca i ma na przeglądarce, tylko mówię, nie będzie to, to znaczy jak macie Line'a na, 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 na swoim komputerze, to właśnie też Was przekieruje na, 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 na przeglądarkę, a na telefonie jakoś to inaczej przekierowuje. No nie wiem, jakoś to tak dziwnie jest zrobione po prostu i tyle. No, ja na, na telefonie też to będę rozwijał. No mówię, mam nadzieję, że to później nie będzie miało żadnego zgrzytu, tylko też, jest, też się zastanawiam, bo tutaj mam, na przeglądarce mam, podłączyłem O K X Wallet i tutaj też podłączyłem ten sam O K X Wallet. Mam nadzieję, że to też nie będzie miało jakiegoś zgrzytu, a tutaj nie widzę, żeby, żeby jakoś odłączyć portfel albo coś takiego. No nie wiem, zobaczymy, zobaczymy. Ym... Na pewno warto zrobić jedno konto, jak chcecie, to zróbcie sobie dwa na przeglądarce i na tym. Um, ja wysłałem im wiadomość, na razie nie mam odpowiedzi, zobaczymy, na pewno będą aktualizować temat i tak dalej, także na spokojnie. Co tu dalej było? Stań się częścią historii gier, gdzie Bombie pionieruje mini dApp dzięki przełomowemu debiutowi. Rozpocznij swoją przygodę z Bombie w ramach uczciwej gry premierowej i ciesz się niesamowitymi wydarzeniami startowymi oraz epickimi nagrodami. Uwaga Bombers, rozpocznij epicką podróż z fantastycznymi nagrodami startowymi. Early Bird Kai Drop, porcja dla pierwszych dwustu czterystu tysięcy graczy, pięćdziesiąt tysięcy tokenów Kaja, E, warunek odbioru: rozwiń swój bomber do poziomu dwudziestego. Dodatkowo nie przegap szansy na wygranie Tesla Model Y, iPhone szesnaście Pro Max i tokeny Cati. A ile tego jest do wygrania? Już Wam pokazuję. Czekajcie, wejdźmy sobie Catizen, Cati News, tam Bombie News. I mamy główna nagroda Tesla Model Y, dwadzieścia najnowszych iPhone'ów szesnaście Pro Max, dwieście pięćdziesiąt tysięcy tokenów Cati Pool, dwa tysiące jakby pierwszych takich zwycięzców będzie miało tysiąc Cati, każdy. E, top refers share, each top refers share pięćdziesiąt tysięcy Cati i kolejne pięćdziesiąt tysięcy osoby, pięćdziesiąt tysięcy Cati. Tak więc, e, jeżeli chodzi o Cattea, to jest ta sama sytuacja, też dam link w opisie, ta sama sytuacja. Wchodzicie przez aplikację Line, ok? Wejdźcie sobie przez aplikację po prostu Line. Ja w ogóle teraz mojego Cattea, o tutaj, na, na moim Line'ie, możecie mnie dodać do znajomych na Line oczywiście, na moim Line'ie mojego Cattea, jak sobie tutaj otwieram, popatrzcie, jak sobie tu otwieram mojego Cattea na tym Line'ie, to mi przechodzi na przeglądarkę, bo jestem, no, jestem na laptopie, tak? Jednym kontem na laptopie i tutaj mi się w ogóle nie uruchamia teraz. Wcześniej mi się uruchomiło, uruchamiało, teraz mi się w ogóle nie uruchamia, a na aplikacji Line na telefonie mi się uruchamia. Tak więc to jest też kolejny temat. A tutaj jak sobie wchodzę, play, na aplikacji tutaj mi się uruchamia. Tak więc Cattea lepiej zrobić od razu na, na aplikacji Line, a macie aplikację Line i wtedy wchodzicie przez link w opisie tutaj i po prostu na ten. Ja tutaj jeszcze nic praktycznie nie robiłem. I później tutaj jest taki samochodzik i tutaj sobie wpisujecie, klikacie sobie ten samochodzik, te nagrody i tutaj sobie wpisujecie swój adres e-mail i dajecie confirm, ok? To jest też ważne. No i jesteście zapisani. I później jak chcecie, to zapraszacie osoby, pro-, o-, oczywiście rozwijacie swoje konto, mieć większe po prostu szanse. To jest logiczne. I tutaj też w Cattea jest pas, ok? Jest też pas. Tutaj też yy, zdobywamy po prostu, no punkty, nie? No, zdobywamy po prostu punkty. Jakiś taki osobny pas, nie? Dodatkowy. Czekajcie, gdzie to jest? Earn. No to tak, tutaj mam questy do zrobienia, wszystko to muszę na, na, na bieżąco zrobić. Tu po prostu mamy punkty, jest airdrop pass, tak jak, tak jak to po prostu jest jak ogólnie na Telegramie. Możemy też kupić to premium za tam, za ile to jest to premium tutaj? Tak, za czterdzieści dwa dolary albo za sto dziewięćdziesiąt dwa kaja. Tylko tu jest problem z tym kaja, nie? Ogólnie. Yy, ogólnie jest tu problem z tym kaja. Możemy, czyli generalnie możemy zebrać większą ilość kati, mo-, yy, ka-, katti, większą ilość bombi, generalnie rzecz biorąc, oraz, y, mamy szansę zgarnąć dodatkowe nagrody od nich, nie? Za ten start tutaj właśnie w, w Line, w aplikacji Line, w firmie Ra-, Line, ok?
No. Yy, problem mam z opłatą tutaj bonusowych tematów za... Jak sobie przejdę tutaj, mam te gifty są początkowe, nie? Jeden sobie kupiłem płacąc kartą, drugi sobie chciałem kupić właśnie płacąc tymi tokenami Kaja, ok? Mam taką i mam transakcję, no i mam problem, e, mam problem takowy, że nie mogę tego opłacić, nie? To jest właśnie problem, nie wiem dlaczego, mam te tokeny Kaja, no chyba że tu jest coś innego, żeby opłacić fee, ale tutaj mi pokazuje, że to się, że fee to jest, to są tokeny Kaja. Ja nie rozumiem, dlaczego ja tego nie mogę opłacić. Tu jest jakiś problem. No może ktoś mi pomoże, no nie wiem. Zmieniam tutaj ten, to fee, żeby to, wiesz, jako, wiecie, jakoś może to przeszło albo coś, ale to nic to jakby nie daje, nie? To nic jakby nie daje. Więc naprawdę nie wiem, o co dokładnie tutaj chodzi. Yy, jak ja, jak ja bym to mógł tutaj, kurczę, zmienić. No nic, jakbym tam nie dał, to nic mi to nie wychodzi, nie? Więc yy, kupię sobie te dodatkowe tematy kartą, po prostu płacąc i tyle. Czekam też na ich odpowiedź, yy, czy grając na przeglądarce inaczej mam jakby inne konto, grając na, na, na aplikacji mam też inne konto, czy jakby to nie będzie miało jakiegoś później, czy to nie będzie jakiegoś problemu z tego później, nie? No o to mi głównie chodzi, tak? Że po prostu z tego nie było jakiegoś tam problemu, nie? No, finalnie. Mam nadzieję, że nie, no. W sumie czego miałby być jakiś z tego problem, prawda? I tak to się prezentuje, jeżeli chodzi o nowy serwer Bombie od Line, od Line, ok? I nowy serwer Cattea od Line. Gramy on o więcej tokenów, nowe nagrody i tak dalej. Pamiętajcie, że tutaj tak naprawdę możemy się wbić też mocno w rankingu, ok? Na tym nowym serwerze. No patrzcie, ja, ja mam który? Mam sześćdziesiąty szósty level, jestem trzysta osiemdziesiąty siódmy rankingu. Jak to utrzymam, to mam sto pięćdziesiąt tysięcy tokenów, ok? No to jest coś, coś pięknego, nie? No, oczywiście będę się starał tu bardziej rozwinąć, jeszcze V I P a jakiegoś kupić, coś tam, żeby po prostu wejść jeszcze wyżej tutaj, ok? No, takie jest jakby gdzieś tam moje ten, bo tutaj jeszcze nie ma dużo ludzi. To jest właśnie to, nie? I ile w ogóle będzie ludzi, to się też okaże, nie? No, dobra, lecimy, no, P K sobie teraz widzicie, jestem na trzysta osiemdziesiątym miejscu i patrzcie, jakiego gościa w ogóle leję, nie? Go miażdżę, nie? No wiadomo, że tu będą ludzie dochodzić, dochodzić cały czas, więc tutaj ludzi będzie więcej i będą też więcej inwestować i tak dalej. To jest jakby kolejny serwer, nie? Okej, mała wklejka do tego, co mamy, bo pojawiło się najnowsze info od notpixel. Tak więc dzisiaj P X oficjalnie wchodzi do gry. Oto wizja stojąca za, przysz-, za przeszłością i przyszłością. Przeszłość. Od samego początku stawialiśmy na przekonania, a nie na wygodę. Dlatego P X debiutuje wyłącznie na deksach. Większość projektów wybiera przewidywalną drogę. Listing na ceksach, szybki skok, wyjście kosztem użytkowników, krach i zapomnienie. Widzieliśmy to zbyt wiele razy, my nie zmierzamy iść tą ścieżką. Nie jesteśmy tutaj, aby zdobywać płynność za wszelką cenę.
Wizja Pawła Durowa przemawia do nas. Telegram i Ton mają już narzędzia oraz największą społeczność telegramową na świecie. Nadszedł czas, aby dorosnąć, czas, aby wznieść własną flagę. Przyszłość. Priorytetem jest dla nas organiczny rozwój, zarówno pod względem rzeczywistego użytkowania, jak i wyceny. Od dziś wprowadzamy nowe tryby dla graczy, płótno dla posiadaczy P X, otwarte płótno i więcej nowych trybów do gry, rywalizacji, wygrywania i dobrej zabawy. Kolejna bitwa na Telegramie stanie się wielkim wydarzeniem i odbędzie się w kwietniu. Nowe me-, mechaniki i dostosowane zasady sprawią, że będzie to prawdziwa bitwa społeczności na Telegramie. Uwielbiamy technologię Ton, dlatego chcemy większej integracji z N F T. Największe płótno N F T na świecie zostanie uruchomione w przyszłym miesiącu. Wczoraj nasze naklejki N F T zostały wyprzedane. Oczywiście kolejne on-chainowe przypadki już w drodze. Więc to jest najnowsze info, info, najnowsze info od NotPixel. Kiedy będzie listing? O której godzinie będziemy to widzieć? Zobaczymy. Ja podchodzę pozytywnie. Ok? Nie wiem, jaka będzie cena na start, to się przekonamy już wkrótce. Ok? Zobaczymy. Mam nadzieję, że to będzie minimum pół dolara, no ale czas pokaże. Ludzie tu piszą, że to będzie minimum, będzie około zero jeden, zero dwa, dziesięć centów, dwadzieścia centów za sztukę. No, zobaczymy, zobaczymy. Do listingu nie wiem, kiedy będzie. Ludzie piszą, że to będzie czwarta, może P M, czy tam siedemnasta czasu polskiego, coś takiego. Nie ma takiej informacji, więc ja nie jestem w stanie Wam powiedzieć dokładnie, jak to będzie wyglądało. Mamy tak naprawdę już potwierdzone, można powiedzieć, o godzinie szesnastej U T C The Dust jest to D E X, ok, na tonie, um, który dał informację probably listing, um, trading of P X starts today at sixteen U T C, ok, czyli to będzie, czekajcie, szesnasta, żeby nie zrobić żadnej wtopy, szesnasta U T C, no to to jest oczywiście siedemnasta yy, w Polsce, tak? siedemnasta czasu polskiego. E, I kochani, tak to wygląda. Yy, odbiór airdropa ma być dostępny godzinę wcześniej. Tak oni tutaj, yy, to przedstawili. I teraz mamy tak, tutaj oni dają od razu link, link do, do tej puli. Ok, jest Ton P X. Jeżeli chcecie, to ja to też podlinkuję w opisie. To pewnie będzie też na S Ton F I, tak jak mówiłem wcześniej. Tutaj generalnie możecie sobie dać Connect Wallet, Connect Wallet Ton i tutaj sobie na przykład z waszego O K X Wallet czy z innego portfela po prostu skanujecie ten kod Q R, łączycie się z giełdą i po prostu będziecie w stanie handlować, jak będziecie mieć swoje tokeny na koncie. Na początku taka, taki tipy, nie? Przy początku Yy, uważajcie ze slippage'em, nie? Slippage. Slippage tolerance. Na początku załóżmy, cena będzie, załóżmy przykładowo jeden dolar. Będą duże wahania. Slippage czasem na początku warto ustawić na pięć procent albo nawet na dziesięć procent, żeby transakcja przeszła. Oczywiście jak ktoś chce szybko sprzedać czy kupić, prawda, to już w zależności co kto gdzieś tam woli. Na spokojnie. Ja to też wszystko będę pisał na Telegramie, na grupie, tak więc ja zapraszam wszystkich serdecznie na grupę, link będzie też w opisie. Działamy. Okej, ostatnia dogrywka na dzisiaj. Jeszcze nowsze info, najnowsze info. Następny rozdział dla P X. Już udowodniliśmy, że potrafimy zbierać entuzjastów z różnych społeczności i organizować, organizować wyróżniające się wydarzenia. Ale to dopiero początek. Co czeka P X i ekosystem, który budujemy? Oto zapowiedzi przyszłości. Nadchodzące tryby gry. Dwa ekscytujące nowe tryby już wkrótce. N F T Map w pełni interaktywny, interaktywny płótno, gdzie każdy piksel jest N F T, którym dysponują i którym wymieniają posiadacze P X. P X Battle. Zdecentralizowane płótno oparte na inteligentnym kontrakcie wymiany pikseli na P X. Rozpoczynając od zero przecinek jeden P X, cena piksela automatycznie podwaja się przy każdej transakcji zero przecinek jeden do zero przecinek dwa, zero przecinek cztery i tak dalej. Nowy właściciel płaci poprzedniemu. Oba tryby oparte są na P X, co tworzy prawdziwe zaangażowanie i deflacyjne mechanizmy. Coroczna bitwa na Telegramie. W tym kwietniu powraca największa bitwa na Telegramie, tym razem z nowymi mechanikami i dopracowanymi zasadami. Więcej nagród, silniejsza konkurencja i zupełnie nowa jakość doświadczenia. A najlepsze części to nie będzie jednorazowe wydarzenie. Bitwa na Telegramie stanie się coroczną tradycją, wyznaczając standardy dla zaangażujących, yy, dla angażujących wydarzeń na dużą skalę. Staking P X. Wkrótce uruchomimy staking dla P X wspierany przez nagrody Ton Validator. P X będą wy-, wykupowane z rynku i rozdzielane między stakerów. To tworzy, stworzy trwały cykl wartości dla społeczności. Notcoin z miłością. Generalnie ja to widzę. Powiem Wam szczerze, że ja to widzę. Ehm, oczywiście zdania mogą być podzielone i tak dalej, bo ja tak samo, ja tak samo liczyłem, że cena na starcie będzie dwa dolary, wiecie, może dwa, może trzy, to by było coś, prawda? Jeżeli idą tą drogą i jeżeli to wszystko będzie dopięte, tak jak oni chcą, no to będzie super. To będzie naprawdę super. W tym momencie ma to ręce i nogi. Naprawdę ma to ręce i nogi. Zobaczymy, jaka cena będzie na start i tak dalej. Następny odcinek już jutro, kochani. Em, dajcie znać, co wy myślicie o tych wszystkich informacjach, o tych najnowszych również, jaka jest mapa drogowa na następne miesiące, lata, jak to, y, waszym zdaniem wygląda. Wiecie, no ja na tym nie straciłem. Ja włożyłem ile tyle chciałem. Um, dobrze się bawiłem w NotPixelu, naprawdę się dobrze bawiłem w tej, w tej tutaj, e, mini apce, także dla mnie super. Um, będę wspierał ekosystem. Dzięki, pozdrawiam, hej.